Yeah, man. <coughs> Play me some of that chronic shit.
Była zimna noc, gdzieś w środku grudnia. Siedziałeś na dupie, zapomniałeś zamknąć opla. Zobaczyłeś dwóch złodziei, chciałeś brać za sopla. Ale już za późno, bo żeś stracił opla. Kaper, Chief keef poulla kradną auta, znani złodziejaszki. Kradniemy auta, kurwa, a nie z biedronki fistaszki. Zadrzesz z nami, to kurwo zaznasz pekniecia czaszki. Także zamknij mordę i wypierdalaj do matki. Poulla kradnie lochy, ja okradam całe Włochy. Calujcie nam stopy i bierzcie się kurwa do roboty. Auta same się nie kradną, kasę też nie daje marną. Namawiam was moją gadką, nie zostane twoją matką. Kradniemy czarne be emki, od tych zwykłych aż po Mki. Czy siódemki, czy ósemki. Kradniemy tu też gelendy G sześćdziesiąt trzy, czy S sześćset stare nowe, też M pięć C, R S siedem, F zero jeden. Jestem znawca jak nie jeden. Była zimna noc, gdzieś w środku grudnia. Siedziałeś na dupie, zapomniałeś zamknąć opla. Zobaczyłeś dwóch złodziei, chciałeś brać za sopla. Ale już za późno, bo żeś stracił opla. Kaper, Chief keef poulla kradną auta, bardzo często luksusowe, te miastowe, bardzo nowe, czasem nawet terenowe, turbo nowe, w nich wsadzamy dwa garety, tutaj mamy, C K Z ogarniamy niedaleko twojej mamy.